Hej, cześć! Dzisiaj propozycja dość nietypowa, bo manicure ślubny. Dawno czegoś takiego delikatnego u mnie nie było na kanale, ale przychodzę do Was z taką propozycją, ponieważ mam swoje powody. Dlaczego mam swoje powody, dowiecie się we vlogu. Także wyczekujcie go, a ja dzisiaj Was zapraszam na takie oto zdobienie ślubne. Nasze wszystkie pazurki pokrywamy najpierw dwoma cienkimi warstwami takiego bazowego, naturalnego kolorku. Możecie iść bardziej w chłodny nude odcień, bądź w cieplejszy, bądź też w delikatny róż. Ja już Wam pokazuję, jaki mam. Ja dzisiaj zaproponuję Wam taki kremowy odcień brzoskwiniowy. Bardziej taki wpadający w nude. Jest to Premium LED z NTN i numerek to jest 205. Także pokrywam teraz wszystkie 5 pazurków. Jeśli chodzi o zdobienia typowo ślubne, to najbardziej popularne u nas w naszym kraju zdobienia to są oczywiście French i Baby Boomer. Baby Boomer jest najczęściej spotykaną propozycją, jeśli chodzi o zdobienie ślubne. I ja osobiście też bardzo jestem za Baby Boomerem, bardziej niż za Frenchem. Dlatego dzisiaj wykonamy Baby Boomer. Będziemy potrzebować semi-artu. Ja mam semi-art od razu zmieszany z hybrydą w takim pojemniczku. On jest szczelnie zamknięty i w ciemnym opakowaniu dodatkowym schowany. Do tego jakaś penseta, zaciskarka. Coś, co będziemy po prostu nakładać, czy będziemy nakładać ten nasz semi-art na gąbeczkę. Gąbeczka. Także działamy.
Tak wygląda nasz baby boomer. Niestety tu jak widzicie, gdzieniegdzie są takie wypukłości. Miałam zanieczyszczony semi-art. No i już teraz z tym nic nie zrobię. Położę jakiś może wzorek i będzie lepiej. I właśnie zaaplikujemy sobie różne topy, różne będziemy mieli wykończenia. Na tym bądź na tym zrobimy sobie wzorek, ale najpierw wykończymy pozostałe pazurki. I uważam, że dwa paznokcie ze zdobieniem będą ok, także zostawimy sobie te dwa. Pokażę Wam, jak pięknie wygląda taki baby boomer pokryty takim opalizującym kolorkiem. Ja tutaj mam akurat z takimi fioletowo-niebieskimi drobinkami, ale znajdziecie takie rzeczy w różnych drobinkach. Teraz te trzy pazurki pokrywamy topem.
Teraz malujemy wzorek na tym pazurku i do tego będzie nam potrzebny taki żel z drobinkami.
I teraz ostatnie dwa pazurki również pokrywamy topem. I ja po prostu dokładnie dochodzę do cyrkonii, ale ich absolutnie nie zalewam topem. Tak w całości prezentuje się nasze zdobienie. Troszeczkę błysku, klasyki i połączenie idealne. Dajcie znać, co myślicie. Koniecznie dajcie mi znać, jakie mieliście paznokcie Wy na Waszym ślubie, bądź jakie byście chcieli mieć. A ja się dzisiaj z Wami żegnam i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie już w sobotę o 19:00. A w każdą środę zapraszam Was na mojego Instagrama Blinek bądź paznokciowamaniaczka. Także trzymajcie się ciepło. Cześć!